Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zadano nam temat, czy dziś Kościół potrzebuje oczyszczenia. Jako ludzie ochrzczeni wiemy, że na pewno tak. Tym, co nas oczyszcza, jest zawsze Chrystusowa prawda, słowo Jego łaski. Zwróćcie uwagę, że cały przemysł higieniczny, różnego rodzaju środki czystości zachęcają nas do tego, żeby w tej czystości człowiek trwał. Skoro więc są środki do czyszczenia różnych rzeczy, to na pewno są też środki łaski Bożej do oczyszczania duszy człowieka z jego grzechów, z nieporządku, jaki w sobie człowiek nosi. W pierwszym jakimś takim kontakcie, skojarzeniu odnośnie do oczyszczenia przychodzi mi na myśl stajnia Augiasza. W mitologii greckiej król Elidy miał najbogatsze na świecie trzody i wspaniałe stada koni. Jednak z tych stajni i obór nie wynoszono przez wiele lat zwierzęcych odchodów. Proszę sobie wyobrazić straszny smród. I oczyszczenie takiego szamba w ciągu jednego dnia zlecono Heraklesowi, aby go upokorzyć. Ale o dziwo znalazł sposób i udało mu się tego oczyszczenia dokonać. Wyburzył mur w dwóch miejscach i skierował strumienie rzeki, aby popłynęły przez stajnie i pastwiska. Płynące wody oczyściły stajnie. Czyli jest sposób. Gdyby zaczął sprzątać, wynosząc tylko trochę tego brudu, brakłoby mu na to pewnie lat życia. Mało tego, zostałby jeszcze w tym upokorzeniu. Czasami jednak widać, że warto podjąć radykalny sposób oczyszczenia. Oczyszczenie przyszło wraz z wodą, która płynie. Żywa woda jest w stanie dokonać oczyszczenia, nie bajorko. My mamy wodę ze źródła, jakim dla nas jest Jezus Chrystus. Oczyszczenie z grzechu dokonało się na chrzcie, dokonuje się na krzyżu. Cały czas dokonuje się w naszym życiu.
Dlatego każdy z nas musi mieć świadomość, że potrzebuje oczyszczenia. Kościół ma wodę. Mało tego, dodajmy, że ma wodę żywą. Święty Augustyn mówi, Kościół ma wodę chrztu i łzy pokuty. Herakles miał jeden dzień, zobaczcie, tylko na oczyszczenie. Wydawało się, że jest to zadanie zupełnie nie do wykonania. Ktoś, kto patrzy na okazałą stajnię, mógłby sobie mówić, szkoda mi jej muru. Ale w życiu trzeba coś poświęcić. Gdzieś trzeba zrobić kanał, żeby przepłynęła łaska Boża. Człowiek może budować mury, może budować zaporę dla Boga, dla Jego działania. I można założyć sobie blokadę na Ducha Świętego. Tym, co blokuje w nas świętość, jest nasz grzech. Zobaczcie, siłą człowieka nie jest to, że upada, ale to, że się podnosi. Do podniesienia potrzeba użyć siły. Bóg ci zawsze poda rękę. To jest dla nas dobra nowina. Zawsze powie do ciebie: moje dziecko. Nawet z największego upadku, gdy człowiek sięgnie dna, gdy sam pozbawi się godności, musi pamiętać, że jest ratunek. Miłosierny Ojciec ma dla nas zawsze nową szatę. Wszystko nowe, bo przechowane w miłości. Trzeba więc do końca umieć zaufać Bogu. Jest taka księga, której autorem jest święty Grzegorz z Nazjanzu, opowieść o moim życiu. Można w tym opowiadaniu Grzegorza znaleźć wspaniałe teksty. Jednym z nich jest na pewno ten tekst, kiedy Grzegorz kieruje swoją mowę do biskupów. Posłuchajcie.
Mężowie, zgromadziliście się tu, zgodnie z wolą Bożą, aby zdecydować o tym, co jest miłe Bogu. Wobec dostojeństwa soboru moje losy schodzą na drugi plan w tych debatach. I nieważne, co się ze mną stanie, bez względu na to, jak wygórowane mniemanie miałbym o sobie. Wznieście się umysłem ponad te drobne sprawy. Zeszliście się tu więc, zjednoczcie się, póki nie jest za późno. Podajcie prawicę serdecznie na znak wspólnoty. Nawiązanie do listu do Galatów. Ja wystąpię jak prorok Jonasz i złożę siebie w ofierze za ocalenie okrętu z tej burzy. Choć nie z mojej winy się rozpętała. Weźcie mnie i wyrzućcie za burtę, a litościwy wieloryb ugości mnie w morskich głębinach. Nawiązanie do Jonasza. Wy zaś zaczynajcie dyskusję, jak dojść do zgody, a potem radźcie o wszystkim we właściwej kolejności. Niech odtąd to miejsce nosi nazwę Swobodna Przestrzeń. Stąd spłynie na mnie chwała. Zatrzymać się na moich sprawach przyniosłoby mi hańbę. Hasło, które wam przekazuję, brzmi: nie bijcie się o trony. Jeśli się na to zgodzicie, wszystkie trudności znikną. Moja umiłowana Trójco, o Ciebie jedynie się martwię. Czy znajdziesz głos na tyle uczony, wolny i gorliwy, by Cię bronił? Pamiętajcie o mozolnym trudzie. Święty Grzegorz to jest niezwykła postać. W czasach trudnych, kiedy były herezje, schizmy, spory wewnątrzkościelne, administracyjne, personalne, spory Rzymu z Konstantynopolem, wiele innych, on był naprawdę niezłomny w sprawach czystości wiary, dogmatów. Potępiał zło, chociaż nigdy nie potępiał człowieka. Człowiek wybitnie dążący do świętości. Jakie wnioski należy wyciągnąć z tego pięknego tekstu, jaki nam święty Grzegorz w swojej mowie daje? Po pierwsze, że Kościół powinien zawsze postępować zgodnie z wolą Boga, który jest pasterzem owiec.
Troska Boga o swój lud jest współmiłowaniem. Jesteśmy zaproszeni do miłości razem z Bogiem. Dobrem w najczystszej postaci. I święty Grzegorz ma absolutnie poczucie spełnienia swojej posługi w Bogu. Dlatego jego osobiste sprawy zawsze schodzą na drugi plan. Nie myśli o sobie nawet w sytuacjach trudnych, ale myśli wtedy zawsze o Bogu. Zachęca innych braci, by doczesne problemy nie zajęły i nie zasłoniły sprawy pierwszej wagi. Wszystko, co uczyniliście, jednemu z tych małych mnieście uczynili, mówi Jezus. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 25. W znieważonym człowieku jest zawsze znieważone oblicze Chrystusa. Koniec, kropka. Z tym nie ma dyskusji. I Grzegorz mówi do biskupów: zeszliście się tu, więc zjednoczcie się, póki nie jest za późno. Podajcie prawicę serdecznie na znak wspólnoty. Nie odkładajcie spraw, które muszą być załatwione dziś, na jutro. Każda chwila zwłoki, no to już jest za późno. Wyciągnijcie rękę do wspólnoty. Nie chowajcie rąk do kieszeni, ani za siebie. Nie zakładajcie rąk, ani nie rozkładajcie w geście bezradności. To wszystko mówi tylko jedno: nic się nie da zrobić, a przecież tak nie jest. Nie szukajcie innych środków niż te, które są darem Ducha Świętego. Razem trzeba przejść. Serdeczne dłonie ludzi czekają na taki uścisk Kościoła, który szuka zgody, który zaprasza w drogę razem. Zaufajcie Bogu. Popatrzcie, że Grzegorz tutaj w tym opowiadaniu, jak Jonasz, nie boi się być wyrzuconym za burtę. Nie boi się poświęcenia. Nie ma u niego myślenia, niech wszyscy inni utoną, bylebym tylko ja przeżył. Trzeba umieć ponieść koszty. Trzeba być zdolnym w życiu do ofiary.
by zyskać o wiele więcej. Jezus mówi: cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę? Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 16. Myślenie tylko o sobie jest pewnie jakąś drogą też później do wstydu, do tego, że jest za co przepraszać. Hasło świętego Grzegorza do biskupów: nie bijcie się o trony, jest jak serce dzwonu kościelnego. Bez tego serca nie słychać dzwonu. Kościół to nie jest władza. Sercem życia Kościoła nie jest siła, nie pieniądze, nie jakaś kuluarowa, nie wiem, dyplomacja. Biją się o to, co im się do niczego nie przyda. Zabiegajcie o Królestwo Boże i o Jego sprawiedliwość, a wszystko będzie wam dodane. Jezus mówi tak: gdyby królestwo moje było stąd, słudzy moi biliby się o mnie. Jedynie o co czy o kogo mam walczyć, jest w Bogu. Chrześcijanin ma walczyć miłością, dobrocią, prawdą, sprawiedliwością. Na nic się zda walka, na układy. Żadną obroną nie jest potencjał cielca ulanego z metalu. Wpływy światowe, koneksje, protekcje i tym podobne. To nie o to chodzi. W liście 48 tenże Grzegorz z Nazjanzu do świętego Bazylego napisał: po co mi walczyć o cielęta i kury, do tego niewłasne, jakby o duszę i prawa kościelne. Po co mi walczyć o cielęta i o kury? Trudności znikną, kiedy nad naszą głową zobaczymy sąd Boga, a nie nasze aureole założone przez samych siebie czy przez innych ludzi. Brońmy świętości życia w każdym człowieku. Brońmy tej świętości również w sobie. Umiłujmy Boga. W sprawiedliwości jest Jego miłosierdzie. Potrafimy być ze sobą, gdy mamy radość. Musimy być ze sobą razem, gdy jest nam ciężko. Jedni drugich brzemiona noście.
Jeśli ktoś jest dla nas ciężarem, albo my jesteśmy tym ciężarem dla kogoś, no to łatwiej nam będzie, gdy udźwigniemy temat razem, wspólnie. Na pewno podniesie nas zawsze Bóg. I pamiętajmy, że tym, co nas codziennie oczyszcza, jest modlitwa. Jest nasze spotkanie z Bogiem. W tej wspólnocie dokonuje się relacja życia i nasze uświęcenie. Niech nasza rozmowa z Bogiem będzie zawsze rozmową serca, czego wszystkim życzę. Wszyscy potrzebujemy oczyszczenia.